Jest sobota, idę zobaczyć, czy przyszły nasze bułki. Codziennie rano w sobotę i w poniedziałek dostajemy bułki do domu. Rano muszę wyjąć, wyłożyć na zewnątrz torbę. O, i właśnie przyszło. I teraz sprawdzę, pokażę, jak wygląda zawartość. Zawsze do środka, do torby. Zawsze do torby wkładają, wkładają właśnie taką torbę i, i tam w środku są yy, bułki. Rogale i takie ciemne bułeczki, plus jeszcze tam gdzieś powinna być jeszcze jakaś jasna, o, zaraz pokażę, jeszcze takie jasne bułeczki. Także <clears throat> każdego ranka w sobotę nie musimy się martwić o pieczywo, bo dostajemy właśnie z piekarni pieczywo do domu. W sobotę i w poniedziałek.